Dzisiaj Was prowadzę do rodziny systemu Windows, jakim jest Windows Server. E, tutaj mamy Windows Server dwa tysiące osiem, ale wydaje mi się, że jakbym nie miał tapety właśnie z tym logiem, pomyślelibyście, że to jest Windows Vista. Dlaczego? To dlatego, że ten właśnie serwer jest zbudowany na jądrze Windows Vista i ma praktycznie te same funkcje, uzyskając do tego jeszcze lepsze zabezpieczenia oraz e, więcej programów. E, co można odróżnić tak naprawdę ten Windows Server od e, Windows Vista? No praktycznie e, jedynie tylko menadżerem, menadżerem serwera, którym jest e, tylko i wyłącznie na właśnie na systemach Windows Server, gdzie możemy zarządzać całym naszym komputerem, możemy instalować funkcje, role do naszego serwera. I praktycznie jeżeli chodzi o takie większe różnice między Vistą a Windows Server dwa tysiące osiem, jest właśnie to, bo jak widać tutaj, że mamy Aero, mamy pasek menu start Windowsa Visty, mamy Internet Explorer siedem, mamy również Media Player. Jedynie czego nie zobaczymy, to Windows Media Center. Dlatego tak samo, takie samo praktycznie można porównać również rodzinę serwera Windows dwa tysiące trzy, gdzie tutaj jest akurat bazowałem na jądrze Windows X P Professional, gdzie też są różnice, które zobaczycie już w następnych filmikach. Jak widać, Windows Media Player jedenaście również jest w tym systemie, możemy dźwięki odtwarzać. Tutaj oczywiście już jest wszystko przebudowane, bo Windows Server dwa tysiące osiem normalnie ma to powyłączane, dlatego w którymś tam filmiku pokażę, jak zmienić Windows Server dwa tysiące osiem na Windows Server Workstation, czyli po prostu na Windows Vista, tylko w wydaniu serwera.